Sponsorami programu Golf Pasja i Sport są Binowo Park, organizator turnieju World Golfers Championship Poland oraz jego partnerzy. Witamy w kolejnym odcinku magazynu Golf Pasja i Sport. Tym razem pokażemy relacje z turnieju Floating Garden Szczecin Open 2013 presented by Grupa Azoty. Z naszą kamerą odwiedzimy też szczecińskie Wały Chrobrego. Co tam robiły kije i piłki golfowe, tego dowiecie się z dzisiejszego programu. Zapraszamy do oglądania. W połowie maja 2013 roku na leżącym nieopodal Szczecina polu Binowo Park odbyła się 16. edycja turnieju Floating Garden Szczecin Open presented by Grupa Azoty, najstarszego nieprzerwanie organizowanego turnieju dla profesjonalnych golfistów. Tym razem zdecydowano o przełożeniu turnieju z jesieni na wiosnę i to okazało się bardzo dobrym krokiem. Najlepsi golfiści mogli ze sobą rywalizować bez ryzyka deszczu czy przemarznięcia. Więcej informacji na temat turnieju zdradził nam jego dyrektor.
Jak widać, pogoda dopisała.
No to był główny powód zmiany terminu organizacji turnieju Szczecin Open, ale jest też drugi bardzo ważny, strategiczny powód, przyczyna. Otóż turniej organizowany w maju z takimi partnerami jak miasto Szczecin, jak Grupa Azoty, mając go na początku sezonu golfowego i zapraszając gości, możemy naprawdę bardzo obszerną, fajną, mam nadzieję, że w przyszłości wręcz spektakularną formę promocji mamy możliwość realizowania i w związku z tym myślę, że z tych powodów ten termin po prostu już nigdy nie ulegnie zmianom, ponieważ termin październikowy, ten dotychczasowy, on już właściwie kończył sezon, był pewnym podsumowaniem, miał zupełnie inny klimat. Także reasumując, 15 lat turnieju październikowego, możemy powiedzieć, że przeszło do historii, otworzyliśmy 15 lat turnieju majowego.
Co świadczy o prestiżu tego turnieju? Jakie korzyści miasto Szczecin i Grupa Azoty mają z współorganizowania tego przedsięwzięcia?
Miasto Szczecin jest przede wszystkim według mnie, tak jak ja to postrzegam i jak ja to się staram realizować, realizujemy promocję w wyjątkowej grupie osób, które, no nie chcę przesadzać, ale Grupę osób, biznesmenów, potencjalnych inwestorów, których trudno jest zaprosić poprzez inną formułę jak golf. My, szczególnie golfiści, doskonale wiemy, że dla golfa poświęcamy wiele, podróżujemy po różnych polach golfowych w Europie, na świecie. Każdy kontakt golfowy jest wyjątkowy i bardzo łatwo jest nam pojechać czy polecieć do Londynu, czy do Włoch, czy w jakiekolwiek inne miejsce, jak chociażby Stany Zjednoczone. I ta wymiana poprzez golf jest powszechna na świecie, zdobywa sobie coraz większą popularność u nas w Polsce i po prostu systematycznie staramy się ją poszerzać i realizować. Ten sam klimat, może w nieco innym ujęciu, czyli typowo sprzedażowym, budowania marki, dotyczy grupy Azoty i tak samo my nie jesteśmy w stanie konkurować ze sportami masowymi, gdzie na imprezie pokaże się kilka czy kilkanaście tysięcy osób, ale budujemy nową grupę dosyć ważnych, kluczowych klientów czy kluczowych partnerów i na całym świecie właśnie do tej grupy osób potężne firmy, korporacje kierują szereg swoich działań marketingowych, a my w Polsce no, od wielu lat, przede wszystkim od momentu przystąpienia do Unii Europejskiej, podążamy tymi sprawdzonymi i już przetartymi szlakami. Naszym zadaniem właściwie nie jest wymyślanie niczego nowego, ale jak najszybsze dogonienie i realizowanie tych standardów, które obowiązują na całym świecie.
Jakie plany na sezon 2013 ma Binowo Park? Czego możemy się tutaj spodziewać na polu?
Najważniejszymi naszymi oczekiwaniami, zadaniami, a w sekwencji tych zadań, które mam nadzieję wypełnimy, to jest przygotowanie pól golfowych i utrzymanie pól golfowych w jak najwyższym standardzie, bo to jest punkt wyjścia do tego, żeby turnieje, imprezy, które organizujemy u nas na polu golfowym, przebiegały w bardzo dobrej atmosferze, na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o wyzwania sportowe, turniejowe, to właśnie flagowym zawodowym turniejem jest Floating Garden Szczecin Open presented by Grupa Azoty. Natomiast amatorskim flagowym Wydarzeniem jest World Golfers Championship, turniej, który organizujemy już od 17 lat i z którego finaliści jadą rywalizować z amatorami z całego świata, w tym roku również do Republiki Południowej Afryki.
Jako Polacy mamy się z czego cieszyć, bo w tym roku po emocjonującej walce zwyciężył nasz rodak Jakub Ossowski. W zeszłym roku zajął drugie miejsce tuż za Peterem Bronsonem, ale w 2013 roku Ossa jak burza wszedł na sam szczyt podium. To pierwsze zwycięstwo polskiego golfisty w tym turnieju od 11 lat. Co ciekawe, podczas turnieju padł tak zwany hole in one. Nieobeznanym w golfowej nomenklaturze wyjaśnimy, że dzięki szczęściu i perfekcyjnemu zamachowi kijem piłka wpadła do dołka po pierwszym uderzeniu.
Strzał jak każdy inny strzał. Trafiłem piłkę idealnie, która wyleciała prosto i jakby no tak naprawdę nie było żadnej rotacji bocznej na niej. Dobry strzał piątką iron, to było 170 metrów i piłka spadła, myślę, z 5 metrów przed dołkiem, odbiła się dwa razy, podtoczyła i nagle po prostu nam gdzieś zniknęła z oczu, tak? Wiedzieliśmy, że była na greenie, nie było jej nigdzie indziej na greenie, więc jakby no pomyśleliśmy, że rzeczywiście może być to hole in one. No i jak podeszliśmy już na green, kolega podszedł, sprawdził i w środku była piłka. Tak dobry strzał po prostu, a to, że piłka wpadła do dołka, to jest jednak dużo, dużo szczęścia tak naprawdę w tym, że akurat ktoś osiągnął hole in one, więc nie traktuję tego jako duży wyczyn, ale jest mi bardzo miło i fajnie, fajnie czasem jest mieć takie szczęście, bo się przydaje w tym sporcie.
Pozytywnym zaskoczeniem i rodzynkiem wśród biorących udział w turnieju golfistów była jedyna kobieta, aktorka Zosia Zborowska, której miłość do golfa i aktorstwa wpoił ojciec, Wiktor Zborowski.
Ile miałam? No miałam z 12, tam, no, 4, nie, 14 lat, jak zaczęłam grać i właśnie tutaj w Binowie jeździłam na obozy golfowe dla juniorów. 3 razy byłam w sumie, gdzie Janek Lubieniecki był moim trenerem, z którym dzisiaj grałam we flajcie, więc to było fajne bardzo. I tata tak mnie zachęcał, ale nigdy nie przymuszał. I potem jak się dostałam do szkoły teatralnej, zrobiłam sobie 7-letnią przerwę, chcąc nie chcąc. No i w zeszłym roku wróciłam, a potem no, Grzesiek Zieliński, Hole in One dzisiejszy, już mnie teraz trenuje i pod jego okiem, że tak powiem, idzie mi coraz lepiej, więc fajnie.
A co o turnieju i polu Binowo Park sądzą pozostali golfiści?
Szczecin Open gram po raz drugi, po raz pierwszy jako zawodowiec. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajny turniej, dobrze zorganizowany, dobra pula nagród.
Towarzystwo jak co roku i jak co każdy turniej nasz zawodowy polski jest bardzo miłe, sympatyczne i wszystko idzie tak jak ma iść. Więc jestem bardzo zadowolony, że tu jestem. Podziękowania dla sponsorów. No i aby co roku tutaj przyjeżdżać.
Lubię ten turniej, to jest super okolice i bardzo, bardzo miło grać tutaj.
No, jeden chyba z najlepszych turniejów w Polsce i jak nawet nie najlepszy, jeżeli chodzi o zawodowy turniej. Atmosfera jest świetna, organizacja też. Pan Piński na pewno robi świetną tutaj rzecz i naprawdę bardzo dobrzy gracze przyjeżdżają.
Jest to bardzo ważny turniej dla nas i miejmy nadzieję, że będzie jeszcze przez wiele, wiele lat tutaj kontynuowany z coraz lepszą obsadą, z coraz lepszą pulą nagród.
Jedną z atrakcji towarzyszących turniejowi Floating Garden Szczecin Open 2013 presented by Grupa Azoty była Akademia Golfa, z której skorzystać mógł każdy uczestnik pikniku nad Odrą, który w tym samym czasie odbywał się przy Wałach Chrobrego w Szczecinie.
I am here with the European Tour Golf Roadshow, and we're here at the festival in Szczecin to promote golf to people that have not tried it before.
Jesteśmy właśnie na European Tour Golf Roadshow. Przyjechaliśmy na piknik do Szczecina, aby promować golf wśród ludzi, którzy jeszcze nigdy wcześniej nie próbowali grać w golfa.
This is an international program, and we go around many countries in Europe to promote the game of golf and to make new people to try and to hopefully get them to play more golf.
To część międzynarodowego programu, w ramach którego odwiedzamy wiele krajów Europy. Naszym celem jest zaprezentowanie i zainteresowanie golfem jak największej ilości ludzi. A czy Polacy wykazują zainteresowanie golfem?
Oh yes, I see how happy they are when they try golf and the professionals teach them and they can hit the ball very well, and you can see the kids love it, and not just the kids but the adults too.
O tak, widzę tutaj po twarzach ludzi, jak są radośni, gdy profesjonalni instruktorzy pokazują im, jak stawiać pierwsze kroki w golfie. Zarówno dzieciom, jak i dorosłym bardzo się podoba, jak udaje im się trafić w piłkę.
And it can be.
I na tym kończymy relację z turnieju Floating Garden Szczecin Open 2013 presented by Grupa Azoty. Na kolejny odcinek programu Golf, Pasja i Sport zapraszamy jak zwykle za tydzień. Sponsorami programu Golf, Pasja i Sport są Binowo Park, organizator turnieju World Golfers Championship Poland oraz jego partnerzy.